Rozwiązywanie równań wytłumaczę Wam to w minutę, posłuchajcie. Wszystkie x przenosimy na lewo, a wszystkie liczby na prawo. Mamy tutaj 6x. Przed tym 6x stoi niewidoczny plus. Żeby przenieść go na lewą stronę, odejmujemy obustronnie 6x. No to 2x minus 6x to minus 4x. Przepisujemy plus 3. 6x minus 6x to 0, zostaje minus 2. Teraz to 3 przenosimy na prawo. Mamy plus 3, czyli trzeba obustronnie 3 odjąć. Czyli mamy minus 4x, a tutaj minus 2 minus 3 to łącznie minus 5, bo brakowało dwóch. Okazuje się, że jeszcze brakuje 3, czyli łącznie brakuje 5. No to teraz dzielimy na minus 4, tak? Bo dzielimy przez tą liczbę, która stoi przed x. Mamy minus 4 razy x, tak? Minus 4 razy x, więc my musimy podzielić. To x zostanie sam, a tu będzie minus 5 przez minus 4. No to przy dzieleniu i mnożeniu, jeżeli mamy dwa minusy, to zostaje plus, czyli będzie 5 czwartych. Ile razy w piątce mieści się czwórka? Jeden raz, więc będzie 1 cała i 1 czwarta. A pamiętajcie, że u mnie na profilu w bio znajdziecie pełne kursy, które przygotują Was na każdy sprawdzian, każdą kartkówkę do egzaminu ósmoklasisty, matury podstawowej i rozszerzonej. Tam jest wszystko idealnie poukładane w dobrej kolejności. Są notatki do druku, lekcje do każdej notatki. Jestem pewna, że Wam się spodoba.